Czat, wyglądasz jak łódź podwodna. Słuchajcie, no nie jestem aż tak gruby jak łódź podwodna. Dobra. Czat, zabiją cię. Jesteś słaby w C S A. I cię zabiją. No i mieliście rację! Ale za to słaby nie jestem. Dobra, teraz skupienie. Zabiją cię. Nie umiesz w to grać. Ja nie umiem! Shiton! Sorry widzowie za niego. Ja tego już nie zrobię, ja tego nie zrobię. Mam dwa kile na do... Widzowie nie, widzowie nie rozpra... Teraz mnie nie rozpraszacie. Dobra, teraz mnie czat nie rozpraszajcie. Siton! Ale sorry za... Taki brat mojego kolegi. No przecież ja nie wytrzymam. Ja chcę kogoś tutaj zabić.